Strony Dranendo, witam. Yy. Nie wiem, jak to nazwać. Sorry za ogółem kamerę, ale nagrywam na chwilowo przez lapa. Spokój tam! Mm, sorry. I w razie czego yy, pytania dajcie w komentarzach i w ogóle, jeśli w ogóle ktoś zacznie mnie oglądać. Postaram się być bardziej jak yy, multi i kamery dokładnie na razie nie przestawię. Kiedy indziej. Właśnie specjalnie dlatego tak zrobiłem. Żeby sprawdzić, ile ludzi będzie. W komentarzach potem piszcie mnie o imię. W sumie imię mam, no dobra. I nazwisko znacie. Yy, na Facebooku możecie mnie szukać i pewnie będę miał pełno znajomych, jeśli ten. No ale jakby coś, to wiecie, nie? To dzięki i narka. Puu!